Słuchajcie, tu mamy dzisiejszego przodownika. Widać, że jest rześki i zdrowy. Panowie, jak tam po nocy?
Po przejechaniu stu dwudziestu kilometrów Tomek bardzo zmęczony jest dzisiaj.
O!
Nie wspomnę o wieczorku wczorajszym.
Aha.
To to pije na noc półtora litra wody.
No.
Tak, półtora litra wody, dlatego taki zmęczony dzisiaj jest. Przykro.
Ale noc dobrze minęła.
Noc minęła bardzo dobrze, bym powiedział.
Nie było komarów.
A raz tylko wstałem dzisiaj, ci się pan.
A jesteśmy w ogóle na
Nie wstałem drugim, drugą.
W Augustowie.
polu namiotowym Necko.
W Augustowie.
W Augustowie, o tak, żeby nie było. Pole wygląda tak. No i tyle. <laughs> Jedziemy.
I jedziemy.
Tak jest. Byliśmy tutaj z Jankiem pod Biedronką, zrobiliśmy zakupy. Zjedliśmy śniadanie. Podwieczorek.
Brzuszki pełne.
Brzuszki pełne, można, można jechać.
Można jechać.
O, jeszcze mam trochę zapasu na dzień, na obiad, na podwieczorek po śniadaniu, <laughs> na drugie śniadanie, zapas słodyczy, że tak powiem, węglowodanów, proteiny jakieś tam. <laughs> Także z głodu chyba i z pragnienia nie umrzemy. Zresztą po drodze jeszcze sporo na pewno sklepów tam będzie. Wszystko będzie ok. No dzisiaj pogoda zapowiada się taka trochę w kratkę. Niebo to tak wygląda. Także tak chyba nie za wesoło. No, teoretycznie to deszcz ma być według prognoz tak po południu. Teraz jest która? jedenasta. No, także jeszcze parę godzin może nam się uda bez jakiegoś takiego większego deszczu, bo mały to tam może popadać, ale bez większego deszczu. No, dzisiaj będziemy jechać chyba w stronę Wigier,
Tak jest.
gdzieś tam dookoła jeziora Wigry. No i zobaczymy, jak tam, gdzie tam nam, że tak powiem, nocleg wypadnie. No wczoraj, wczoraj było takie przedłużanie yy, yy, tego noclegu, że tak powiem. Coraz dalej, coraz dalej, coraz dalej. Mieliśmy zrobić siedemdziesiąt pięć kilometrów do noclegu, ale to byliśmy tam bardzo wcześnie. No i tak żeśmy przedłużali, że w końcu wylądowaliśmy właśnie tutaj w Augustowie. I wyszło nam chyba, ile, Janek? Ponad sto dobrze.
sto dwadzieścia.
sto dwadzieścia, no miało być siedemdziesiąt pięć. No ale chyba dobrze się stało.
No także jeszcze chwila. Zobaczymy wiadomości jeszcze o jakieś na telefonie.
Poczytamy.
Poczytamy i... Bo oddzieliliśmy się tam od tamtej grupy, bo my do Biedronki, oni pojechali na kawę. Także później się spotkamy, jedziemy dalej. I takie oto to augustowskie klimaty. Tutaj. Kanał Augustowski. Siedem dziewczyn z Albatrosa. No.
Jedziemy.
Jedziemy dalej.
Filmujesz?
Ujmuję.
Piękne widoki augustowskie.
Tak.
Jak wierzby tam ładnie płaczące wyglądają.
Już coraz mniej tych wierzb jest.
Tylko nie wiedź w słupek.
Ptactwo.
Wolny. I teraz, i teraz mamy atrakcję turystyczną. Reksiu tańczy z panią.
Widzicie augustowskie noce, nie?
Muza w ręku. Słabo słychać, ale jest muzyka.
Dlaczego się przed wyjazdem tańczyć uczyłeś?
Tak?
Kurde, dwa lata chodził pa, chłop, jak śmiga na kursy.
Kurde, proszę panią, to by był hit internetu!
<laughs>
Proszę bardzo.
Mistrz parkietu. Do Olsztyna planujemy.
Teraz Wigry. Teraz Wigry.
No jesteśmy w takiej miejscowości Bryzgiel.
Tak jest, w agroturystyce Widok. Tu przed nami roztacza się wyspa, na której kiedyś była taka sytuacja, że yy, chłopi nie mieli gdzie wypasać krów.
O!
No i poszli do właściciela tutaj okolicznych ziem, żeby yy, pozwolił im gdzieś wypasać krowy, bo im bydło zdycha. No to on się tak powiedział, że się zastanowi, no i zastanowił się i powiedział, tak na tej wyspie, proszę bardzo. I oni powiedzieli, no tak, ale jak te krowy tam przetransportować, to nie, codziennie i tak dalej.
Aha. W bród.
No i w końcu wpadli na pomysł, że oni płynęli łódką, a krowa płynęła na łańcuchu i krowa przepływała, jadła trawkę i z powrotem wracała.
Aha.
Tak samo.
Czyli...
Czyli były pływające krowy.
O, bardzo ładne widoki. Bardzo. Dojechaliśmy na wieżę widokową. Jeszcze na, na Wigrach, no tak można powiedzieć. Z widokiem chyba na Wigry. Tak mi się wydaje przynajmniej. No dosyć ostry był zjazd. To teraz bo będziemy wracać już w tą samą stronę. Znaczy w tą samą stronę. Tą samą drogą. Także będzie dosyć ciężko. Teraz na razie wchodzimy i my mamy nadzieję na piękne widoki. To już mamy Jezioro Wigry, południowa część. Jesteśmy na wieży widokowej w Kruszniku, która ma piętnaście metrów wysokości. I tutaj oferuje nam widok na takie poboczne jeziorko przy Wigrach. Jezioro, które się nazywa Mulaczysko.
Ile ona miała tych dwadzieścia trzy, tak?
Tak.
No, no to w zeszłym, bo ona jest...
W tym miejscu widokowym złapał nas deszcz, no ulewa straszna, ale zdążyliśmy się schować, tylko rowery zostały na tym deszczu. No, leje strasznie. W sumie widać, że dookoła jest takie przejaśnienie. Tylko nad nami jest taka deszczowa chmura. Po drodze jeszcze nad Wigrami trafiliśmy na taki pomost widokowy. Też bardzo ładne miejsce. Jeste-, jesteśmy w miejscowości Gawrych Ruda nad jeziorem Wigry. Tutaj będziemy już dzisiaj spać. Mamy wynajęte domki. Mm. Domki takie trój, trójosobowe, trzyosobowe. Bardzo fajne, niedrogo to wyszło. Jutro ma padać, także nie będziemy musieli, może nawet w nocy jeszcze będzie padać, także nie będziemy musieli zbierać yy, namiotów, jakby padało, nie będą mokre. Także to taka, taka wygoda. Ale tak jak mówię, to niewiele więcej wyszło niż yy, pieniądze za, za namiot na jakimś tam polu namiotowym. Taki oto tutaj ośrodek właśnie mamy. Domki nad Wigrami. Jeszcze nie wszystkie są wyremontowane, bo to są do remontu. Ale w tych, co my mieszkamy, bo mamy dwa wynajęte, są już po remoncie, ogarnięte. O, już widać nasze rowery.
Mamy ten domek i następny. A dalej są, za tym domkiem są toalety, prysznice. Kawałek trzeba tutaj podejść. Stołówka jest tam w tamtą stronę. Mamy już na jutro zamówione śniadanko. Super, nie trzeba będzie robić samemu. I na pewno będą jakieś dobre rzeczy. A tak nasz domek wygląda w środku. No tutaj wprowadziłem na chwilę rower. Nie odpinałem torebek. No i tyle. Są trzy łóżeczka, czajniczek, lodóweczka, stolik, prąd. Tutaj taka weranda mała. Tutaj chyba sobie właśnie rowery zostawimy. No i widok na cały plac, że tak powiem.